Która część samolotu kosztuje fortunę? Sprawdź top dziesięć najdroższych elementów na podstawie Boeinga siedemset trzydzieści siedem MAX. Numer dziesięć. System paliwowy, zbiorniki, pompy, zawory, pięćset tysięcy dolarów. Numer dziewięć. Ogon, statecznik pionowy i poziomy, sześćset tysięcy dolarów. Numer osiem. Systemy klimatyzacji i ciśnienia kabiny, siedemset tysięcy dolarów. Numer siedem. Kadłub, część centralna, dziewięćset tysięcy dolarów. Numer sześć. Systemy hydrauliczne i elektryczne, dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Numer pięć. Podwozie, przednie i główne, jeden milion dolarów. Numer cztery. Kabina pilotów, kokpit z systemami sterowania, milion dwieście tysięcy dolarów. Numer trzy. Skrzydła z mechaniką, klapy, lotki, spoilery, półtora miliona dolarów. Numer dwa. Awionika, Flight Management System, radary, czujniki, trzy miliony dolarów. Numer jeden. Silniki C F M L I P jeden B, szesnaście milionów dolarów. Co jest więc najdroższe przy cenie sprzedaży około stu trzydziestu milionów dolarów? Projekty, kody źródłowe, zabezpieczenia antydostępowe, kilkanaście miliardów dolarów.